Witajcie, tutaj Nequipment i Sleeves. To jest... Ty dalej mówisz. <laughs> Ja już zapomniałem, coś mi je zawiesiło.
Tak, to jest...
Będziemy
Co?
świeżutkim, niedawno zrobionym. I może zacznijmy od tego, że zrobimy event. Tak, dokładnie. Macie już taki mały, powiedzmy, trailer, co na tym serwerze jest. Na koncie Sleevesa, tak, czyli Minecraft Dirt. Może ty będziesz teraz mówił, no, dokładnie. Ja tutaj przyszykuję już szkielety, zombie itp.
No spoko, tylko im powiedz, żeby się tu tepli.
Dobra, tepną się. I przyszykuję miksturki. Teraz będzie, oj, źle.
To fajnie. Epic. No tepać się dziady zasrane. No wbiją czy nie?
Nie wiem.
Bijać dziady. Ustawiliśmy warp? Warp. Czekaj, ZW. Dobra, jestem.
Dobra.
Co zrobił? Tepnął się ktoś?
Nie, to...
A jak tepnąć wszystkich?
No możesz.
Ale jak to było SL?
S i poników.
Ale bo nikogo tak naprawdę. Weź wstaw. No bo tak naprawdę tam ci goście.
Co?
Wstaw linka na serwer, bo tak naprawdę tam ci goście się nie ruszają, co nie?
No spoko, ale znaczy link na serwer, no to o co ci chodzi?
Znaczy wstaw linka na internecie, żeby ktoś weszedł na serwer.
No to wiem, no to już wstawiłem no, na YouTube i na innym to.
Wstaw jeszcze raz.
Tak spamowałeś, że teraz nie wiem, jacy są gracze tu. S S S S
Ki, 9.
S G
O, krycha weszła. Wiedziałem, że jak kogoś wywalimy, no to wywalamy PL mistrza.
Nie wiem, jak chcesz. No ale daję jej jakąś zbrojkę, żeby mogła walczyć. No to kogo tu jeszcze czepnąć? Warp Event. Warp Event. Uj. No jest ona tu czy nie? No wbijać.
Wiesz, co trzeba by było zrobić?
Co? No dobra, otwieraj tą pierwszą falę. Albo czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra, pierwsza fala to niewidzialne szkielety.
Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze nie otwieraj. Wezmę sobie koks jabłko.
Uwaga! Start! Niewidzialne szkielety.
Widzę łuk.
Ej, no co to ma być? Tylko bez takich.
LOL! No robisz tam czy nie?
Fala numer 1. Niewidzialne wiedźmy.
Serio?
Ale nie, że ty sobie weźmiesz. Tak. Tak.
No dobra, no to będę z łuku nawalał. No dalej. LOL!
Aż już poszły.
Giń! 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 No giń, motherfucker! No nie mogę trafić!
Masz pecha. Chwila.
Lol. Łano. Gdzie one są?
Nie widzisz ich?
What the fuck?
Proszę nie niszczyć.
Fuck. Muszą być niewidzialne. Muszą być niewidzialne. Ała.
Tak, są niewidzialne.
Czy jak ja je znajdę? Zabiłem je. No dalej. No dawaj. No, rozpoczynaj. Szybkie zombie.
No.
Zombie. Zombie, zombie. No dawaj te zombie. Ale one mają być widoczne, ała. Już? Ej, już?
Jestem, ale coś mnie zlagowało. Fail. No. <laughs> Lol. Słyszysz mnie?
Dobra. Tak, ja cię słyszę.
Czekaj. Dobra, jestem. Muszę teraz wbić na serwer. Dobra, zaraz wracam. Wracamy z powrotem.
Tak. Fala numer 2. Szybkie zombie.
To słabo szybkie. No dalej.
Już.
To już koniec?
Cia, cia, cia. Bzium. Ej, ale ty masz mieć, że na jednego hita zabijasz, no to dobra.
Złota zbrojka. No to zrobię jakiś silniejszy. Ej! No i czym ja mam się teraz bić?
Masz tutaj zbrojkę. Ci rzucę.
No rzucaj.
Cały czas ci rzucam. No i masz. I tam jeszcze łuk i strzały ci rzuciłem.
Dobra.
I z tym masz się bić. 3.
Czemu ja ich nie widzę?
No bo tak ma być.
No to jak ja mam je widzieć i jeszcze mnie zabiją? No co ty odwalasz?
Nie wiem właśnie.
Ty mi cały czas game moda włączysz. Gincie. Ła. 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 Wszystkie już? O. Giń.
Co to jest za zbroja, co?
Co?
Budki, ja je widzę. Masz budki na Enchant All.
Nie.
Tak. Tyle nich w ciebie nawala, a ty nic. Dobra?
No znowu.
No nie, znowu po prostu nie miałem pomysłu, a ty przedtem je tak rozwaliłeś szybko, bo miałeś Enchant All miecz. Fuck. One spadły? Tak, spadły.
Tak, ała. No tak, jeszcze ogniki, nie?
To masz budki na Enchant All.
Nic mi one nie dają, bo tak i tak ginę.
TP Krycha. Chwila. Wiesz co?
Co?
Chyba nikt nie idzie na ten event.
Też coś tak widzę.
Koniec eventu. To będzie szybkość, to będzie niewidzialność.
No weź się. Wszystkie już?
Dobra, killnij je. Killal.
Widzisz, jak ja szybko pozabijałem?
Chwila.
No dalej, ile już nagrywamy?
Nie.
Dobra, 15 minut. Już leci. No dalej. Haj, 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 chodźcie, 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 chodźcie. No dalej.
Teraz zrobimy małego trolla.
A to już koniec eventu?
No.
To weź mi opróżnij ekwipunek. Opróżnij ekwipunek.
Sler. Sleeves. Już.
Fajnie. Co, to kończymy?
Tak, kończymy.
No to chodź. No chodź. No chodź tu.
Chwila. Ej no.
Wypij mleko i kończymy.
Dobra, wypijemy mleko.
No tak.
Już?
Tak.
Tak, i to na tyle dzisiaj. Kończymy z mleczkiem. Do widzenia.
Tak. Cześć i na razie. Co?
To jest nasz ostatni filmik, znaczy pierwszy filmik, więc proszę o wyrozumiałość.
No i dobra. Cześć i na razie.
Cześć.